Witam ponownie na serii tutoriali dotyczących challenge'ów, czyli wyzwań w single playerze StarCrafta 2. Ja jak zwykle nazywam się Z. Na tapecie mamy ostatnie wyzwanie z zaawansowanych wyzwań, czyli tych trzech ostatnich. Ono nazywa się Rush Defense i będziemy tutaj bronić się, jak sama nazwa wskazuje, przed rushami. Ja już to sobie odpauzuję. I pierwsza sprawa, pierwszy jest to Zergling Rush, taki można powiedzieć całkiem niezły. I pierwsza sprawa, jesteśmy na 12 SCV-ach, czyli takie standardowo, kiedy będzie można budować baraki i od razu trzeba te baraki zacząć budować. To już jest natychmiast, trzeba je zacząć budować, bo inaczej się nie obronimy. No i oczywiście ja tutaj nie stawiam rally pointa, jak to zwykle. Zaraz tutaj zacznie przybiegać 6 zerglingów i zaraz po nich kolejne zerglingi po dwa i później 8 zerglingów, co implikuje, że gdzieś tam znajduje się Queen, który buduje te zerglingi i później jest spawn larwa i później jest 8 zerglingów. Oczywiście mapa wygląda tutaj jak taki wycinek Blistering Sands, oczywiście nie mamy tutaj tych kamyczków, no ale jest tutaj ten, można się zawallować, czemu by nie, z tym, że myślę, że nie jest to zbyt dobry pomysł, ponieważ te zerglingi już tu biegną, a my nawet nie mamy skończonych baraków. Więc trzeba się będzie bronić SCV-ami. Mamy 22 zerglingi do zabicia, a minimalna ilość jednostek, które no, możemy stracić, to 9. O, i można tak pojedynczo po prostu te zerglingi sobie tutaj wypuszczać i oczywiście wycofywać SCV-y, starać się wycofywać SCV-y, które są ranne. Prawda? No i oczywiście nie jest całkiem najgorzej, straciliśmy 3 jednostki i od razu budujemy bunkier. Po prostu baraki i od razu bunkier. I to nie ma żadnej filozofii. Oczywiście tutaj budujemy mariny, coraz większą ilość marinów. Nie wiem, czemu zacząłem budować gejzer, bo myślałem, że generalnie tu będzie troszkę więcej tych jednostek, które będą nas atakować. No nie zauważyłem tego. I w tym momencie spokojnie można tutaj się obronić, nawet bez żadnego mikro, jak te dwa zerglingi za każdym razem sobie tutaj biegną. A bunkier budujemy tylko po to, żeby obronić się przed tymi 8 zerglingami, które będą budować. I w tym momencie tutaj już nie ma żadnego problemu. Ja to tutaj sobie troszkę przyspieszę, żeby was nie zanudzać, ponieważ tutaj żadnego problemu już nie ma. Więc tak jak mówiłem, pierwszy, najważniejszy problem, obronić się SCV-ami przed tymi pierwszymi 6 zerglingami i wycofywać te zranione, żebyśmy stracili mniej niż 9 utraconych jednostek. No i oczywiście tutaj biegną te zerglingi, których niby jest tam 8, z których niby była spawn larwa i tak dalej. Ale my, posiadając bunkier, bez problemu możemy sobie w stanie z nimi poradzić. Tutaj takie ustawienie jest bardzo fajne, ponieważ te zerglingi nie za bardzo mogą podchodzić. Tutaj myślę, zaraz będzie jakaś gadka.
Tego całego announcera, który mi tu mówi, że trzeba się bronić tak, tak i tak. I to nie. O, teraz dopiero wskakujemy. I tutaj także wygląda to tak, że Protoss buduje nam proxy gate'y. Mniej więcej tutaj, gdzie na Blistering Sands znajdowałyby się kamyczki i od razu także musimy zacząć budować baraki. To jest według mnie najważniejsza rzecz, oprócz tego, że należy sobie także rally pointa ustawić. Trzeba absolutnie natychmiast zacząć budować baraki. Oni będą mieli tego zelota o wiele szybciej niż wy. To jest po prostu nie da się z tym walczyć. Należy mieć te baraki jak najszybciej. Oni będą tutaj, znaczy oni, ten Protoss, komputer, będzie tutaj chronoboostował. No i oczywiście można się bawić w coś takiego, hej, zaatakujmy SCV-ami na przykład. Tylko że właśnie komputer trochę oszukuje, ponieważ ma już tu działko. I to działko generalnie wszystko zdemoluje, a musimy stracić poniżej 9 jednostek w obu tych grach jednocześnie. I teraz tutaj takie postawienie budynków powoduje, że tutaj ten Marine, który tutaj nam zaraz wyskoczy, ponieważ ten Marine zaraz tutaj będzie, o, już mamy pierwszego zelota, ten nasz Marine jest dosyć spóźniony i sam generalnie nie miałby szans. Ale takie ustawienie powoduje, że generalnie no, komputer jest głupi i atakuje supply'a i my sobie za tego supply'a możemy spokojnie stać, no i oczywiście on atakuje SCV, który przyszedł tutaj naprawiać. Można wskoczyć spokojnie sobie teraz do tego bunkra, zacząć naprawiać, no i w tym momencie ten zelot generalnie nie ma szans. I w zasadzie to wszystko. Zacząć budować bardzo szybko ten barak, zacząć budować tutaj supply'a, żeby oni musieli biec naokoło, tutaj następnego dopiero później i zacząć tutaj budować bunkier, zaraz po tym, jak skończą się robić baraki. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby po prostu zacząć to budować. No oczywiście tutaj ten Marine wyszedł nie z tej strony, co trzeba i zginął, więc rally pointa ustawcie sobie tutaj. I to wszystko, już generalnie się obroniliśmy. Ja to troszkę przyspieszę tutaj, żeby pokazać, jak już sobie buduję. Aha, bo należy to zniszczyć, więc generalnie ja tutaj sobie buduję już drugie baraki. Tutaj należy zacząć to reperować. Tak jak ja właśnie to robię. I generalnie tutaj posiadając nawet jednego marina w tym bunkrze, nie ma żadnego problemu z obronieniem tego. Ponieważ komputer będzie po prostu bez sensu wysyłał te zeloty. On ma tam 3 gatewaye, za chwilę będzie miał. No i oczywiście zaczyna tutaj atakować ten i ten bunkier spokojnie ma tutaj zasięg. Tutaj nie ma żadnego problemu. A gaz zbieram tylko po to, żeby robić marudery za chwilę, które będą atakować o wiele lepiej. Chodzi o to, żeby zbudować marudery po to, żeby nie tracić jednostek na zeloty. Tu nie chodzi o to, żeby w jakiś tam sposób zniszczyć z jakimiś stratami i tak dalej, tylko żeby stracić jak najmniej jednostek. I to jest cała filozofia. Tutaj to przesunąłem, bo oni atakowali ten barak spoza zasięgu.
I tutaj generalnie nie ma już żadnego problemu z obronieniem się. Ja sobie to troszkę przyspieszę tutaj razy 6, przepraszam, razy 4. No i co? No i jest coraz więcej marinów, tutaj w końcu sobie budujemy tech lab, można spokojnie się rozbudowywać, reperować te budynki, nawet jakiegoś tam SCV-a zostawić, żeby to wszystko jakoś tam automatycznie reperował. Naprawdę, o, aha, i za bardzo nie budować jakichś tam budynków tu, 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 gdzie, tylko po prostu być skupionym, żeby ten bunkier, można nawet sobie zwolnię troszeczkę, nawet jak się chce, o, można sobie drugi bunkier zbudować tu, czy zbudować tutaj, jakoś tutaj w linii minerałów, żeby generalnie mieć tą całą strefę ogarniętą. I tutaj już jest ten SCV, który automatycznie naprawia i nie ma żadnego problemu z obroną tego. Ja nie wiem, w jaki sposób mógłby ktoś przegrać w tym momencie gry, kiedy ma już się 4, aha, bo tutaj cały czas budowane są marudery z rally pointem tutaj, żeby nikt ich nie zabił. I generalnie posiadając te 4 marudery i taką ilość marinów, to nie ma żadnego problemu. Tutaj nic nie podchodzi. O, i w tym momencie należy tylko wystawić te marudery naprzód, żeby one za szybko nie ginęły. I to jest wszystko. I tu chodzi tylko o to, żeby jak najmniej jednostek zginęło. Nie żeby tu było jakoś super efektywnie i tak dalej, ponieważ straciliśmy 3 jednostki. I wystarczy tylko tutaj podejść, zacząć atakować. Te zeloty będą sobie niby tam tutaj jakoś tak podchodzić. Czy tutaj. I generalnie klepać budynki. Ja tutaj włożyłem go od razu do tego. No i oczywiście tutaj też jest, w bunkrze są 2T. I nie ma żadnego problemu. Tutaj nawet nie trzeba podchodzić do tej wieżyczki. To nawet nie należy podchodzić do tej wieżyczki, tylko po prostu podchodzimy, klepiemy po kolei. Pierwszą, drugą, trzecią, pierwszego, drugiego, trzeciego gatewaya. Te dwa pylony, ten i ten. Ten pylon można spokojnie tutaj sobie zaatakować stąd. A tu wystarczy podejść w dół troszeczkę. O. I tu nie ma żadnego problemu. Oczywiście tutaj zebrałem jeden strzał na klatę i już. I ten kanon nie działa. Salwa, dwie salwy tutaj na tego pylona i na to działko i nie ma żadnego problemu. I już, naprawdę, jeśli chodzi o te zaawansowane wyzwania, no to ten nie jest aż tak trudny w późniejszej fazie gry, w zasadzie jest prostacki, prosty, a nie prostacki, a we wczesnej fazie gry można się obronić tymi SCV-ami bezproblemowo. I tak jak tutaj w tej drugiej fazie gry mówię, tego supply'a już mamy, wybudować tutaj baraki, to tutaj oczywiście już z techla, ponieważ się przesunąłem, wybudować tutaj baraki, tutaj supply'a i za nimi bunkier. I w tym momencie zostaje tutaj takie małe miejsce, gdzie ten marine może się schować, nawet jak ten zelot tutaj obiegnie go naokoło, to można przyblokować go, dopóki jeszcze oczywiście bunkier się buduje, można go po prostu przyblokować SCV-ami. I marine sobie będzie strzelał i można go po prostu zaspać. Straci się oczywiście jednego, dwa SCV-y, co tam będzie na przykład, nie wiem, 5, 6, 7 jednostek straconych, ale dopóki mamy poniżej 9 i ten bunkier się wybuduje, poniżej 9 i ten bunkier się wybuduje, to nawet jeden marine w tym bunkrze powoduje, że wygrywamy grę, ponieważ Marine zawsze pokona Zelota, jeśli jest w bunkrze, jeśli bunkier jest naprawiany. Więc ja już nie będę przedłużał. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że pomoże Wam to w zdobyciu wszystkich achievementów dotyczących wyzwań. No i tam jakiegoś awatara, jakiegoś gościa, już nie pamiętam jakiego, dotyczącego wyzwań. I zapraszam do grania w StarCrafta 2 jak najwięcej, żeby jak najwięcej się nauczyć, do grania w StarCrafta 2, żeby być jak najlepszym i do zobaczenia na Battle.necie.